Dzisiaj jest podejrzenie, że Berlin przez Śródmieście jedzie. Ja podejrzewam, bo jest opóźnienie i Berlin miał przyjechać i go nie ma. Ja wolę stać na centralnej i nawet sobie pociągi obejrzeć, bo jest, są cztery perony i jest łatwiej niż na wschodniej albo zachodniej. Bo jest mniej peronów i można ewentualnie przejść szybko. No mamy, do, nie ma nic opóźnionego na szczęście. Ten Berlin Express. siedemnasta dziesięć. Pociąg do Berlina jedzie przez Warszawę Zachodnią, Kutno, Konin, Poznań, Zbąszynek, Świebodzin, Rzepin. O, mamy yy, pierwsza klasa, wagon yy, restauracyjny i cztery drugie klasy, czyli sześć wagonów. Berlin.
To nie wiem.
Tam pojechał do Gdyni.
Nie, do Suwałk chyba.
O, jedzie. Berlin. To są do Berlina wagony Warszawa Berlin Express. Berlin Warszawa Express. Ja powiedziałam Warszawa Berlin Express.
Zachować ostrożność i nie zbliżać się do krawędzi peronu.
Wiesz.
Sopot is departing from track seven, platform one. Please stand away from the platform edge. We wish you a pleasant journey.
Czekaj, taki wagon ładny mi się podoba, ten bezprzedziałowy.
Pociąg Ekspres Intercity Berlin Warszawa Express do stacji Berlin S do stacji Warszawa. Za opóźnienie pociągu przepraszamy. Express Intercity train, Berlin Warsaw Express. Berlin S to station Warszawa. Planowy przyjazd o godzinie szesnastej pięćdziesiąt pięć. Jedzie na tor drugi, przy peronie trzecim. Prosimy zachować ostrożność i nie zbliżać się do krawędzi peronu. Za opóźnienie pociągu przepraszamy. Will arrive on track two, platform three. Please stand away from the platform edge. We apologize for the delay.
Planowy przyjazd pociągu o godzinie siedemnastej zero pięć.
Ludzie wybierają y, do Berlina pociągiem jednak. Bo ostatnio bilety lotnicze były drogie do Berlina, bo sprawdzałam właśnie. Chciałam lecieć.
Planowy przyjazd o godzinie siedemnastej zero jedzie z opóźnieniem.
Pociąg taniej wychodzi. Chociaż nie na każdy dzień. Znajdzie się jakiś dzień tańszy.
Patrz, ile tam ludzi jest.
Gdzie? Ojej, tu, tu co się dzieje? Z Berlina teraz przyjedzie pociąg i to samo tłumy.
Pociąg do stacji Warszawa Wschodnia, do stacji Warszawa
Usterki na Centralnej. Czekamy teraz na drugi Berlin. Dzisiaj na kanale sam Berlin. Same zagraniczne pociągi. E, zaraz przyjedzie. Zobaczymy, jak będzie, jaka lokomotywa będzie.
Do stacji Warszawa Wschodnia. Planowy przyjazd o godzinie siedemnastej zero zero wjedzie na tor piąty przy peronie pierwszym. Wagony o numerach dwieście sześćdziesiąt pięć, dwieście sześćdziesiąt sześć, dwieście sześćdziesiąt
Carriage number two hundred seventy-two.
Ze stacji Łódź do stacji Warszawa.
Panu się chyba pomyliło tamtemu. Bo zamiast do Gdyni w klapkach to biegnie do Berlina. Nie, z Berlina.
Pociągu o godzinie siedemnastej piętnaście.
Wsiada do Berlina? Berlin, co kończy bieg? Berlin, Warszawa Wschodnia. Osiem wagonów. Wszystkie jadą z Berlina do Warszawy, czy po drodze dopinane?
Co?
Wszystkie jadą z Berlina, bo myślałam, że po drodze gdzieś. O, restauracyjne też.
Tak wyglądały dwa pociągi do Berlina i z Berlina. Jest ten Berlin jeszcze, to był ten Berlin siedemnasta dziesięć. Berlin Warszawa Ekspres Warszawa Wschodnia. I jest pięć drugich klas, restauracyjna i pierwsza klasa. Wszędzie klima, dobre warunki. A później Starzyński do Terespola. Teraz czekam na pociąg Terespol. Luksusowe dzisiaj mają być lokomotywy, więc nagrywam. siedemnasta dwadzieścia, siedemnasta dwadzieścia Terespol. Warszawa Wschodnia, Mińsk Mazowiecki, Mrozy, Siedlce, Łuków, Międzyrzec Podlaski, Biała Podlaska, Chotyłów. O, mamy nawet z Łodzi. Łódź Fabryczna, Warszawa Wschodnia. Pietryna pojechała z Łodzi. Śmieszne. Fajne nazwy w ogóle. Ktoś ma dobry ubaw z tymi nazwami. Jedzie do Terespola. Zobaczymy, co tutaj nowego jest. To jak, wiesz, losowanie fajnej lokomotywy.
zero dziewięć jakieś.
O, E P zero dziewięć dawno też nie widziałam. A jaka? Taka zwykła. Myślałam, że coś będzie kolorowego. Do Terespola dużo ludzi jedzie. A skąd ten pociąg jedzie w ogóle?
Zachodni.
A, z zachodniej. Tu mamy peron, wyjście na perony dwa, trzy, cztery, dworzec W K D, Galeria Wschodnia, Emilii Plater, Aleje Jerozolimskie i do McDonalda ten. I do Warszawy Śródmieście. Też można. Sprawdzimy teraz jakość schodów.
Szybkość.
Jakość, szybkość, yy, czystość. Przyjechał Pendolino.
Też stoją.
Pendolino do Gdyni Głównej. Później tam dalej jest pewnie do Pragi.
I Bohumina.
Bohumina? Już do Pragi nie jeździ?
Znaczy ten nie jedzie, tylko do Bohumina jedzie.
Tu mamy sufit i dach pociągu do Terespola.
Jednak te sufity zostały takie, jak były w latach osiemdziesiątych, dziewięćdziesiątych.
To starszy wagon jeszcze ma.
Tak, jednak pamiętam takie z, sprzed kilkunastu lat.
O, tylko macha.
Macha tutaj. <laughs> O, jedzie. Koniec nagrywania. Idę na spacer.